Brutalna prawda o zarobkach Agnieszki Kaczorowskiej. Równia pochyła. Już wiadomo, że nie zobaczymy Agnieszki Kaczorowskiej w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami. Tancerka i aktorka znana z Klanu odpadła wraz z Marcinem Rogacewiczem tuż przed półfinałem ostatniej edycji. Pojawia się więc pytanie, co dalej z jej karierą, która, jak zauważa ekspert do spraw wizerunku Filip Metzner, obecnie opiera się na kontrowersjach związanych z życiem prywatnym. To szybkie paliwo dla marki, ale krótkotrwałe. Wizerunkowo to równia pochyła, nie owija w bawełnę Metzner. W ostatnich miesiącach Kaczorowska znalazła się w centrum medialnej burzy. Najpierw głośno komentowano jej rozstanie z mężem i potwierdzony romans z partnerem z Tańca z Gwiazdami. Następnie doszło do niespodziewanego odpadnięcia z programu, które wywołało falę komentarzy, również ze strony innych uczestników. Niedługo później tancerka oficjalnie się rozwiodła, po raz kolejny trafiając na nagłówki portali. Widzowie są podzieleni, jedni jej kibicują, inni mają dość medialnego spektaklu. Agnieszka Kaczorowska, Bożenka z Klanu i wizerunek oparty na emocjach. Pierwszą rzeczą, która ukształtowała jej markę, była Bożenka z Klanu. Ta postać zawsze budziła skrajne emocje. Jedni ją lubili, inni wręcz przeciwnie, mówi Filip Metzner. I choć nie miała wpływu na scenariusz, internet latami żył memami i komentarzami o jej roli. Ekspert podkreśla, że dziś marka Kaczorowskiej jest mocno przykryta życiem prywatnym. Zamiast mówić o jej talentach i projektach, publiczność żyje jej emocjami, rozstaniami i konfliktem. To szybkie paliwo dla marki, ale krótkotrwałe. Wizerunkowo to równia pochyła, ocenia. Duże znaczenie miało również wejście do programu z partnerem, z którym miała rodzącą się relację. Zdaniem Metznera wywołało to emocjonalny trigger, który zamiast wzmacniać jej zawodowy wizerunek, jeszcze bardziej podkreślił prywatne wątki. Czy strategia Agnieszki Kaczorowskiej ma sens? Krótkie zasięgi kontra długoterminowy wizerunek. Filip Metzner widzi w Kaczorowskiej ogromny potencjał. Jest utalentowana, ładna, pracowita. Mogłaby być marką dziewczyny z sąsiedztwa. Ale od dziecka jest na świeczniku, nie wykształciła dystansu i dlatego trudniej jej podejmować dobre decyzje wizerunkowe, uważa ekspert.
Porównuję jej sytuację do Kasi Cichopek, obie dorastały w serialach, obie rozwijały się przez taniec, obie przeszły przez falę ocen. To marki wywołujące emocje, ale emocje są zdradliwe? Czy marka Kaczorowskiej jest dziś wartościowa? Nasz ekspert nie ma wątpliwości, analizując tę sytuację. Kaczorowska powinna się mocno zastanowić nad tym, jak chce być postrzegana i czy jej strategia, o ile istnieje, jest dobra. Krótkoterminowo tak, bo ma świetne zasięgi. Marki wiedzą, że daje klikalność. Ale to kampanie szybkiego obrotu, nie długoterminowe strategie, tłumaczy. Ile zarabia Agnieszka Kaczorowska? Dziś Kaczorowska zarabia nie tylko na Klanie. Ruszyła z nowym spektaklem, który będzie grany w całej Polsce, bilety kosztują około 140 zł. Do tego dochodzą liczne współprace reklamowe z markami beauty, wellness i spożywczymi. Według branżowych informacji za jedną wrzutkę w mediach społecznościowych tancerka może otrzymywać od 10 do 15 tysięcy złotych. Metzner jednak przestrzega, jeśli chce zarabiać nie tylko teraz, ale i za kilka lat, musi zmienić ton narracji. Postawić na kompetencje, nie na burzę wokół życia prywatnego. Ma wszystkie narzędzia, by być marką sympatyczną i konsekwentną, ale musi sama przejąć kontrolę.